Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami brodate wrażenia z testowania bety Star Wars Battlefront, czyli nowej produkcji z platformy Origin, która pojawić się ma w listopadzie 2015 roku. Oczywiście jest to luźna pogadanka na temat tego, co w Battlefront w becie mi się spodobało albo co mi się nie spodobało, co mi przypadło do gustu po testowaniu tej dostępnej dla wszystkich chętnych bety. Wielu fanów czekało na informacje przykładowo o Bad Company 3 albo odświeżeniu II wojny przez studio DICE. Tymczasem wraz z nadchodzącym nowym filmem otrzymaliśmy przedsmak w realiach Star Wars. Czy to dobrze? No, możecie dowiedzieć się, jakie były moje wrażenia z testów. Muszę się jednak wam na początku do czegoś przyznać. Nie pytajcie mnie naprawdę o nawiązania fabularne w tej grze oraz brak poprawnego nazewnictwa w realiach Gwiezdnych Wojen. Strach się przyznać przed wami, ale zawsze wolałem Star Treka. Mimo wszystko do Star Wars Battlefront podchodzę bez jasnej oceny na samym początku, pokażę wam zalety i wady tej wersji testowej, oczywiście według własnego zdania. Gra przede wszystkim nie posiada trybu single player, kampanii, a na PC powinna pojawić się 17 listopada. W becie dostępny mamy wstępniak do trybu takiego trochę jakby jednego gracza, jednak no niby taki tryb jest, oczywiście możemy w nim grać w kooperacji oraz mamy dwie mapy w pełnym trybie sieciowym. Możemy przetestować swoje umiejętności na planecie Tatooine, gdzie samemu albo z kolegą będziemy odpierać kolejne fale sił Imperium. Mamy kilka dostępnych trybów trudności, parę achievementów do wbicia, co którąś falę będziemy też klepać się z tak zwanym, jak to się nazywało? AT-ST, czyli tym biegającym metalowym, irytującym czymś. No jak mówi Wikipedia, czyli Wikipedia Star Wars, jest to w skrócie All Terrain Scout Transport, czyli no wielkie mechaniczne coś. Walka z tym ustrojstwem jest naprawdę przyjemna i dynamiczna. Mimo że trochę ganiamy się wokół jednego punktu, gdzieś tam się chowamy, kryjemy, strzelamy, jest to naprawdę fajne. Sam tryb dobry do treningu, chociaż w mojej ocenie w sieciowej strzelance, która powinna bazować na dużej sieciowej rozwałce, niepotrzebnie poświęcono na ten tryb, powiedzmy, czas na jego stworzenie. Pierwszą w pełni sieciową mapą dostępną w becie Battlefront jest Drop Zone. Tutaj warto zacząć swoją przygodę przed udaniem się na największą mapę, jaką mieliśmy do testów. Przypomnę tylko, że beta Battlefronta, no moi drodzy, betą nie jest. To tylko reklama przed premierą, bo tak samo jak w becie Battlefield 3 albo Battlefield 4 nie załatano tam do dzisiaj błędów, które były w okresie beta testów. W Drop Zone naszym zadaniem jest przejąć, obronić spadające kapsuły, które lądują w różnych miejscach. Mapa jest wykonana naprawdę bardzo ładnie i przeznaczona na 16 graczy, 8 na 8. Inne mapy są dla większej ilości graczy, więc spokojnie nie panikujcie. Jeszcze. Do dyspozycji mamy oczywiście siły rebelii oraz Imperium. W tle widać nieźle wykonane animacje walk, jakieś tam statki, powietrzne pościgi, eksplozje, wybuchy itd.
Ważne, co warto zaznaczyć, grać możecie z perspektywy pierwszej i trzeciej osoby. Możecie to zmieniać, trzymając klawisz C albo ustawiając w opcjach gry na stałe. Zoom z broni w trzeciej osobie wciąż posiadacie w tej standardowej formie, więc różnica leży jedynie w położeniu kamery przy chodzeniu i bieganiu. Nie macie jej w oczach, tylko za sobą, no coś w tym stylu. Większość materiału będzie z pierwszej osoby, bo tak mi się po prostu wygodniej gra. W Drop Zone jest dynamicznie i przyjemnie. Pierwsze wrażenie z Battlefront miałem naprawdę pozytywne. Te charakterystyczne, no wiecie, pciu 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 karabinkami, latające lasery, tak zwany feeling tych broni, mimo że Star Warsowych jest przyjemny. Mechanika mapy Drop Zone jest prosta. Mamy przejąć i obronić więcej kapsuł od przeciwnika. W tradycyjny sposób w przypadku strzelanek od Electronic Arts, taki tutaj zdobywamy doświadczenie, ale i walutkę do, powiedzmy, rozwoju naszej postaci. Według zapowiedzi Battlefront ma nie posiadać klas postaci. Sami będziemy ją tworzyć z wykupywanych broni i perków. Warto sobie Drop Zone pograć dla samego wczucia, opanowania broni, poznania mechaniki. Główną cechą marketingową w becie Battlefront jest jednak mapa Walker Assault, przeznaczona dla 40 osób. Czemu nie klasyczne 64? Nie wiem. Do tego, że na konsolach graczy w Battlefield było zawsze trochę mniej, jesteśmy przyzwyczajeni, ale na PC-cie? No bez jaj. W trybie Walker Assault mamy podobnie dwie strony, jednak tutaj z konkretnymi zadaniami. Imperium atakuje za pomocą kultowych dla uniwersum Star Wars wielkich kroczących metalowych bestii zwanych AT-AT, zaś rebelianci mają utrzymać linki, czyli punkty kontrolne, które co jakiś czas będą powodowały, że AT-AT będą wrażliwe na obrażenia. Wtedy cała drużyna rebeliantów teoretycznie powinna rzucić wszystko, co robi i skupić ogień na jednym z nich. Nieważne czym, bo trochę dziwnym elementem mechaniki Battlefront jest fakt, że tutaj możemy rozwalić tego wielkiego AT-AT albo trochę mniejszego AT-ST, czy na przykład też działko stacjonarne jednym przypadkowym strzałem z karabinu, kiedy akurat dany obiekt ma 1% HP. Miałem taką sytuację, kiedy stwierdziłem, że ze snajpy strzelę sobie w AT-AT przypadkiem, niechcący, dla testów, a tu wielka eksplozja i AT-AT rozwalony. Trochę dziwne. Mapa dostępna w Walker Assault jest duża. Niestety mało różnorodna. Trochę śniegów, parę górek, trochę okopów, hangar z tunelami i to w sumie wszystko. Wrażenie za to robią kroczące przed nami AT-AT oraz bijące się nad naszymi głowami X-Wingi i inne te Star Warsowe rzeczy. No sorry, nie znam się za dobrze. Ale, moi drodzy, chwila. Strzelam sobie do takiego X-Winga, boom, on eksploduje i nagle pojawia się mi informacja, że kogoś zabiłem.
Tutaj zrobiłem lekkie wow, kiedy okazało się, że nad tym całym rozpierdolem na ziemi możemy latać, strzelać się z innymi w powietrzu albo srać laserami w tych wszystkich biednych graczy na ziemi. Uciekanie przed pościgiem w powietrzu, nie wiem, minięcie się z AT-AT o włos i przeciwnik uderzający w jego nogę, wielka eksplozja, bo nie wyrobił. No coś pięknego, naprawdę świetna sprawa. Rozgrywka z 40 graczami nabiera akcji i dynamiki, 40 graczy naprawdę tutaj wystarcza, ale mapka mogłaby być wykonana z większą ilością przejść, lokacji, miejsc itd. Bardzo dobre wrażenie zrobiły na mnie power-upy. Wiele osób ich nie lubi, uważa to za trochę zbyt, nie wiem, arcade'ową naleciałość, ale dla mnie osobiście te power-upy to spora zaleta. Na mapie porozrzucane są zawsze w tych samych miejscach, ale chyba losowe. Oznaczone są taką niebieską ikonką. Czasami znajdziemy w nich na przykład wyrzutnie rakiet, czasami rozstawiane działka, granaty. No, prócz power-upów znajdziemy możliwość użycia właśnie pojazdów, na przykład przesiadkę na tego X-Winga, wciskamy czwórkę i na jakiś czas nasza postać siada za jego sterami. Oczywiście chyba najbardziej hypionym tego typu elementem jest możliwość siedzenia na przykład za sterami AT-ST, tej kroczącej bestyjki. Te pojazdy mają dobry pancerz oraz swoje osobne umiejętności, na przykład wyrzutnie granatów oraz wyrzutnie rakiet. Fajnie wygląda system zniszczeń. Uszkodzony AT-ST pali się z jakiegoś tam włazu, skrzeczy, lecą z niego iskry, no tak jak powinno być w Star Warsie, prawda? Pojazdy tego typu mają też tarcze ochronne czy działka, no możemy niszczyć je za pomocą szybciej, powiedzmy możemy je niszczyć za pomocą tak zwanych strzałów ion czy coś w tym stylu. Aktywujemy odpowiednią do tego umiejętność i przez jakiś czas nasza broń zadaje pojazdom takie specjalne niebieskie obrażenia. Zaraz ktoś krzyknie pewnie, a czy te AT-AT, wielkie kroczące skubańce są wsiadalne, interaktywne, używalne? Tak, są! Jak znajdziecie power-upa do tego, to siadacie w jego działku na pewien czas. Wbrew pozorom znaleźć takiego power-upa do AT-AT nie jest trudno. Czasami zdarzało mi się nawet pyknąć nim 2-3 razy w ciągu jednej rundy. Mamy pod dwójką bombardowanie orbitalne obszaru mapy, pod jedynką zwykłe działka, pod trójką ciężkie. Trzeba przyznać, że te bestie są w becie po prostu przekozackie. Czasami można nabić 30, zabić praktycznie tak, pstryk, bez problemu. Mam bardzo mocne wrażenie, że panowie z DICE nie grali we własną grę. Na przegranych 8 godzin w becie i kilkudziesięciu rundach na Walker Assault w obronie nie wygrałem ani razu. Czasami udawało się rozwalić jednego AT-AT, czasami nawet posmyrać drugiego, ale to tyle. Imperium po swojej stronie posiada same AT-AT, AT-ST, lotnictwo i czasami również działka stacjonarne odebrane obrońcom. Za to obrońcy praktycznie nie mają się gdzie schować. Jeżeli ta mapa ma wyjść za miesiąc w takiej formie, to cóż, środkowy paluszek. Żeby za bardzo nie jechać po tej grze, naprawdę fajnie wygląda chodzenie bohaterami z Gwiezdnych Wojen, rzadko znajdziemy power-upy pozwalające nam na przykład wcielić się w Darth Vadera albo Luke'a Skywalkera na krótki okres czasu. Jest to świetna zabawa, ale wymaga odrobiny skilla. Mamy swoje umiejętności, m.in. podniesienie mocą albo rzucanie mieczem świetlnym, ale nie mamy broni do, że tak powiem, walki na dystans. Musimy podejść do przeciwnika i go sieknąć. Możemy też skakać wyżej, daleko gdzieś tam odlecieć, ale co najzajebistsze w tym, możemy odbijać mieczem strzały przeciwników. Nie ma nic lepszego niż zabić kogoś jego własną, paniczną serią z karabinu. W becie pokazano też ikonki innych trybów. Będą m.in. bitwy w powietrzu, tradycyjny drużynowy deathmatch, kontrola punktów, cargo i droid run. Nie wiem, na czym te ostatnie dwa tryby będą polegać, nie wiem, może ktoś z was napisze w komentarzach. Nie wiem też, czy wadą, czy zaletą jest nieco inny system serwerów. W becie możemy dołączyć do znajomego i grać z nim w formie partnera albo w formie ekipy. Nie ma za to przeglądarki serwerów, no po prostu gra łączy nas z takim, gdzie jest aktualnie miejsce. W becie nie mieliśmy też systemu rozwoju bohatera, ciężko coś o nim powiedzieć. Maksymalnie piąty poziom oraz kilka umiejętności i broni do odblokowania. Początek wygląda nawet okej, to powiedzmy ten piąty poziom, te wszystkie perki możemy odblokować w ciągu 3-4 godzin gry. Możemy mieć przykładowo plecak z odrzutem do wskakiwania wyżej albo szybkie ucieczki, możemy mieć granaty zwykłe albo na przykład na pojazdy i na tarcze. Wybieramy sobie perki, jakie chcemy na jedną postać. Ją w strzelankach no po prostu powinniśmy w jakiś sposób rozwijać. Ja lubię rozwój postaci, dużą ilość kustomizacji broni. Tutaj w becie tej kustomizacji broni, czyli ustawień, nie ma w ogóle. Jeżeli nie będzie w finalnej wersji gry, to będzie dla mnie to mega duża wada. Finalnie moje wrażenia są średnie. Z jednej strony rozgrywka jest naprawdę przyjemna, optymalizacja grafika już w becie jest w mojej ocenie bardzo dobra. Strzela się po prostu świetnie. Z drugiej strony czuję duży smrodek takiej prostej arcade'owej strzelanki, która będzie sporo kosztować. Jeżeli system rozwoju bohatera będzie minimalny i nie będzie opcji modyfikowania broni, to gra dla mnie będzie rekordowym krapem. W mojej ocenie warto potestować sobie betę, skoro jest za darmo, a następnie poczekać na tak zwany pre-start, czyli moment, kiedy osoby mające preorder będą mogły grać chyba tydzień wcześniej przed normalnymi graczami i wtedy warto zdecydować, czy grę po prostu kupić na bazie wrażeń czy live'ów z YouTube'a. Parę dni oczekiwania, no moi drodzy, was nie zbawi, a tymczasem może uchronić was przed, no, ewentualnym rozczarowaniem. No cóż, tyle.